Dobra, słuchajcie, teraz poważne rzeczy. To jest najważniejsza lekcja z całego tego kursu. Gdybyście mieli zrobić z tego kursu tylko jedną lekcję, to radziłbym Wam zrobić właśnie tę. Dlaczego? Są na maturze zadania z treścią prowadzące do układu równań z równaniem kwadratowym. I to zadanie z treścią jest zawsze za pięć punktów i zawsze robi się je dokładnie tak samo. I jak rozkmini się da schemat rozwiązania, to takie zadanie, mimo że na samym początku przeraża w ogóle, jak zapisać to matematycznie, jak później obliczyć, to nie będzie żadnego problemu. A pięć punktów to jest dziesięć procent na maturze i ileś tam dziesięć punktów później na rekrutacji na studia. Także myślę, że warto się tego nauczyć, bo tutaj macie w tym momencie dziesięć procent za darmo. No dobra. Zróbmy sobie to od razu na przykładzie. Uczeń przeczytał książkę liczącą czterysta osiemdziesiąt stron, przy czym każdego dnia czytał jednakową liczbę stron. Gdyby czytał każdego dnia o osiem stron więcej, to przeczytałby tę książkę o trzy dni wcześniej. Oblicz e, ile dni, ile dni uczeń czytał książkę. No i teraz musimy to jakoś zapisać matematycznie. Jeżeli takiego zadania nie robiłeś wcześniej, to może być to trochę podchwytliwe. To jest dokładnie tej samej zasadzie, co gdyby kolarz, który pokonał sto czternaście kilometrów, gdyby jechał ze silną prędkością mniejszą, to pokonałby szybciej. Gdyby dwa samochody, gdyby mm, autobus przejechał jakąś odległość. E, no i to jest troszeczkę inne, ale do tego wrócimy. No i teraz tak. Mamy jakby nasze tempo czytania, czyli ilość książek dziennie. Dziennie. I teraz x, ilość dni. No i okazuje się, że teraz czytamy x dni codziennie po y książek i wychodzi łącznie czterysta osiemdziesiąt. Ale gdyby to nasze tempo było o osiem stron większe, to tych dni mogłoby być o trzy dni mniej. To też by było równe czterysta osiemdziesiąt. I teraz z tego mamy układ równań i to właśnie mamy rozwiązać. I za samo zapisanie to, tego już dostajemy dwa punkty na pięć. Czyli całkiem elegancko. No i teraz spróbujmy to rozwiązać. Najprostsza metoda będzie taka, żeby to sobie wymnożyć. I dostajemy tak. X razy y to razy to, później osiem x, później to razy to, minus trzy y i to razy to, plus, e, sorry, minus dwadzieścia cztery to się równa czterysta osiemdziesiąt. I teraz z pierwszego równania wyznaczymy sobie x równego czterysta osiemdziesiąt przez y. Tak naprawdę są dwie opcje. Albo wstawiamy, że x razy y równe czterysta osiemdziesiąt tutaj, tak? czterysta osiemdziesiąt. I później już mamy proste równania bez iloczynu.
Albo po prostu wstawiamy takiego x-a. E, taka metoda jest podana w C K E. Ta jest jak najbardziej poprawna, ale po prostu to jest jakby taki jeden system, żeby wam nie namieszać, który zawsze jakby poskutkuje tym, że to rozwiążemy. Więc sobie podstawmy pod x, tak, no bo stąd jak podzielimy przez y, to dostaniemy x równego czterysta osiemdziesiąt przez y. No czyli będzie tak. E, zamiast x piszemy czterysta osiemdziesiąt przez y razy y plus osiem razy czterysta osiemdziesiąt przez y minus trzy y minus dwadzieścia cztery to się równa czterysta osiemdziesiąt. No i teraz tak, co zauważymy? Tutaj nam się y skrócą. Tutaj będzie y w mianowniku, tutaj y będzie w liczniku jakby ułamka, tak, jeżeli byśmy to przedstawili jako ułamek. No i mamy jeszcze jakieś liczby. No i teraz to będzie takie zakamuflowane równanie kwadratowe. Zaraz zobaczycie. Mamy tak, czterysta osiemdziesiąt plus osiem razy czterysta osiemdziesiąt przez y. To zaraz sobie pomnożymy spokojnie. Minus trzy y, e, minus dwadzieścia cztery to się równa czterysta osiemdziesiąt. No i teraz po obu stronach mamy czterysta osiemdziesiąt sobie skracamy. No i teraz zrobiliśmy sobie to tak. Minus trzy y minus dwadzieścia cztery plus osiem razy czterysta osiemdziesiąt przez y to się równa zero. No i teraz, ponieważ tutaj mamy y, y w mianowniku, to wymnóżmy sobie wszystko razy y i będziemy mieli minus trzy y do kwadratu minus dwadzieścia cztery y plus osiem razy czterysta osiemdziesiąt równa się zero, bez żadnego y. No i teraz widzimy równanie kwadratowe, liczymy deltę. Minus dwadzieścia cztery do kwadratu, minus cztery razy minus trzy razy to wyrażenie, które w sumie już de facto moglibyśmy od biedy sobie wymnożyć. No i teraz wyciągam kalkulator i to będzie tak. dwadzieścia cztery razy dwadzieścia cztery to jest pięćset siedemdziesiąt sześć. No i tutaj minus dwanaście razy osiem razy czterysta osiemdziesiąt. Tutaj mamy dwa minusy, czyli dadzą plus. dwanaście razy osiem razy czterysta osiemdziesiąt, czyli czterdzieści sześć tysięcy osiemdziesiąt. Duża liczba, ale się nie musicie w ogóle tym przejmować. Wszystko wyjdzie elegancko. No i teraz łącznie to jest cztery, sześć, sześć, pięć, sześć. No i pierwiastek z delty wychodzi dwieście szesnaście. I teraz jak pierwiastek z takiej dużej liczby wychodzi dwieście szesnaście, czyli liczba naturalna, mamy y, y jeden, to będzie, to jest nasze równanko, minus b, czyli dwadzieścia cztery minus dwieście szesnaście przez minus sześć. I to będzie dwadzieścia cztery minus dwieście szesnaście Podzielić przez minus sześć. I tu mi kalkulator podpowiada, że to jest minus czterdzieści. No i teraz tak. Gdybyśmy rozkminiali to równanie osobno, no to oba rozwiązania są poprawne. Natomiast jeżeli y jest ilością książek dziennie, e, o matko, w ogóle ilością <laughs> stron dziennie oczywiście, tak? No raczej gościu by czterdziestu książek nie przeczytał, czy tam trzydziestu dwóch dziennie. E, ilość stron dziennie. Więc jeżeli y jest ilością stron dziennie, no to jest trochę niemożliwe, żeby ta ilość stron była ujemna. Więc możemy napisać, że ponieważ to jest mniejsze od zera, to ten wynik odpada. Stąd y wychodzi trzydzieści dwa. No i teraz pamiętamy, że x to było czterysta osiemdziesiąt przez y, czyli przez trzydzieści dwa, a czterysta osiemdziesiąt podzielić przez trzydzieści dwa to jest po prostu piętnaście. No i teraz ostatnia rzecz, bardzo ważna, to zobaczyć, czego oni szukają. I oni szukają oblicz, ile dni uczeń czytał książkę, czyli nas interesuje nie y, ilość stron dziennie, tylko nas interesuje właśnie ten x, czyli ilość tych dni. No i odpowiedź musimy udzielić pisemną. Uczeń czytał jedną książkę, jedną książkę piętnaście dni, bo nas x interesuje, nie y, ilość dni. Ciach. No i takim oto sposobem macie rozwiązane zadanie za dziesięć procent na maturze. Rozwiążmy zadanie podobne. Kolarz pokonał trasę stu czternastu kilometrów. Gdyby jechał ze średnią prędkością mniejszą o dziewięć i pół kilometra na godzinę, to pokonałby tę trasę w czasie o dwie godziny dłuższym. Oblicz, jaką, z jaką średnią prędkością jechał ten kolarz. Jak się zastanowicie głębiej, to to jest dokładnie to samo zadanie, tylko nie mamy e, ucznia, tylko kolarza i on teraz nie czyta książek, tylko sobie e, jedzie na rowerku. No i teraz mamy sto czternaście kilometrów, to będzie prędkość razy czas. Jechał ze średnią prędkością i tutaj mamy czas. No i moglibyśmy oznaczyć V T, oznaczymy sobie jako x y. Niech x to będzie czas w godzinach, a y to jest średnia prędkość w kilometrach na godzinę. To warto sobie dopisać, żeby po prostu się nie pomyliło. Czyli mamy tak, x razy y to jest sto czternaście, czyli on jechał x godzin ze średnią prędkością y, no i przejechał to sto czternaście kilometrów. Ale co się dowiadujemy, że gdyby jechał ze średnią prędkością mniejszą, czyli y minus dziewięć i pół, no to pokonałby tę trasę w czasie o dwie godziny dłuższym, czyli x plus dwa musiałoby mu to zająć. I też by pokonał tę samą trasę, czyli też sto czternaście kilometrów. No i teraz tak, żeby było ciekawiej, zrobimy to tym drugim sposobem. Pierwszy sposób polegał na tym, że to oczywiście wymnażamy i to też to teraz zrobimy, czyli będzie x, y plus dwa y minus dziewięć i pół x i teraz dwa razy minus dziewięć i pół to jest minus dziewiętnaście, to się równa sto czternaście. I teraz pierwszy sposób polega na tym, że z pierwszego równania wyznaczaliśmy x równe na przykład sto czternaście przez y, a my po prostu zrobimy sobie tak, że podstawimy to xy, które jest tutaj, równe sto czternaście tutaj. Czyli teraz to sto czternaście ląduje tutaj. No i teraz dostajemy, że dwa y to się równa, przerzucamy dziewięć i pół x plus dziewiętnaście. Stąd y to jest dziewięć i pół x plus dziewiętnaście przez dwa. No dobra, teraz czas wstawić tego y, którego policzyliśmy, pod tego y. To jest drugie równanie, które mamy do dyspozycji. No i dostaniemy, że x razy to co do plus dziewiętnaście przez dwa to się równa sto czternaście. Możemy razy dwa, żeby się tej dwójeczki pozbyć. I od razu sobie to wymnożymy przez siebie. dziewiętnaście x to przerzucimy na drugą stronę, minus dwieście osiemnaście, oczywiście przemnożone razy dwieście dwadzieścia osiem, przemnożone razy dwa, tak? No i teraz z kalkulatora delta to będzie tak, dziewiętnaście razy dziewiętnaście minus cztery razy dziewięć i pół razy minus dwieście dwadzieścia osiem i to będzie równe dziewięć tysięcy dwadzieścia pięć. I teraz jak sobie klikniecie na kalkulatorze pierwiastek z tej delty i wyjdzie elegancka liczba dziewięćdziesiąt pięć, no to wszystko widać, że w tym momencie nie popełniliśmy żadnego błędu. Jeżeli Wam delta wyjdzie jakaś paskudna, to znaczy, że jest błąd w obliczeniach. No i teraz liczymy sobie x jeden to jest minus b, czyli minus dziewiętnaście, minus pierwiastek z delty przez dwa a, czyli przez dziewiętnaście. No widzimy, że to będzie mniejsze od zera, tak? Więc nawet tego nie będziemy liczyć. x dwa będzie minus dziewiętnaście plus dziewięćdziesiąt pięć przez dziewiętnaście, czyli, czyli cztery. No i to jest dodatnie, więc elegancko to nam właśnie chodziło. No i teraz pytanie, czy w ogóle, bo obliczyliśmy sobie x, czy to o x nam chodziło? No i teraz widzimy, że x to jest czas w godzinach, a oni pytają oczywiście o jaką, oni pytają o średnią, średnią prędkość, więc musimy policzyć y. No mamy na przykład e, tutaj, że y to jest dziewięć i pół x plus dziewiętnaście przez dwa, albo możemy najprościej sobie z tego wyznaczyć, że jak tutaj wrzucimy x równego cztery, to będziemy mieli cztery y to się równa sto czternaście, stąd y to się równa sto czternaście przez cztery, czyli dwadzieścia osiem i pół. No i jeszcze tylko słowna odpowiedź, że średnia prędkość kolarza wynosiła dwadzieścia osiem i pół kilometra na godzinę.
No dobra, kolejne zadanie na to samo kopyto. Dwa samochody odbyły podróż z miejscowości A odległej pięćset o dwieście pięćdziesiąt dwa kilometry e, miejscowości B. No i teraz średnia prędkość samochodu osobowego na tej trasie była o dwadzieścia cztery kilometry, kilometry większa od średniej prędkości samochodu ciężarowego. Oblicz, ile czasu zajęła podróż samochodowi osobowemu, jeżeli pokonał w tę trasę o pięćdziesiąt dwie minuty krótszym niż samochód ciężarowy. Czyli tak, mamy sobie miejscowości A i miejscowość B. No i tutaj między tymi miejscowościami mamy pięćset, e, <laughs> dwieście pięćdziesiąt dwa kilometry. No i teraz oba te samochody przejechały tę, tę, tę odległość. Natomiast pierwszy samochód przejechał ją szybciej, dwadzieścia cztery kilometry na godzinę, e, z większą prędkością. No i zajęło mu to mniej czasu, bo ten samochód pojechał wolniej, e, z mniejszą prędkością, więc zajęło mu to siedemdziesiąt dwie minuty. Więc teraz tak, napiszmy sobie, że V jeden to jest prędkość pierwszego samochodu. E, tego szybszego, czyli V jeden minus dwadzieścia cztery to jest prędkość drugiego samochodu. Tak, no bo skoro ten jest szybszy o dwadzieścia cztery, to ten jest wolniejszy o dwadzieścia cztery. No i teraz T jeden to jest czas pierwszego samochodu, a T jeden plus siedemdziesiąt dwie minuty, yy, czyli siedemdziesiąt dwie sześćdziesiąte, to jest bardzo ważna rzecz, to jest czas drugiego samochodu. Uwaga! Gdybyśmy napisali T plus siedemdziesiąt dwa, to by wyszły totalne pierdoły, bo ta prędkość jest wyrażona w kilometrach na godzinę, a tutaj byśmy mieli minuty, więc musimy to zamienić na godzinę, a siedemdziesiąt dwie minuty to jest siedemdziesiąt dwie sześćdziesiąte godziny. Więc ułóżmy sobie teraz równanie. Pierwszy samochód przejechał dwieście pięćdziesiąt dwa kilometry i teraz jechał z prędkością V jeden w czasie T jeden, a drugi samochód, czyli możemy tutaj napisać samochód jeden, a drugi samochód jechał w czasie V jeden minus dwadzieścia cztery, e, z prędkością V jeden minus dwadzieścia cztery w czasie T jeden plus siedemdziesiąt dwie sześćdziesiąte podzielone przez dwanaście to będzie sześć piątych i przejechał dokładnie tę samą trasę. No i teraz to widzimy, że wtedy mieliśmy x, y, tutaj mamy V jeden, T jeden, ale układ równań jest dokładnie tego samego typu co w poprzednich przypadkach, więc rozwiążemy go dokładnie w ten sam sposób. Tego już nie będziemy robić, tylko przejdźmy do kolejnego zadania. Oblicz, z jaką średnią prędkością autobus przejechał odległość sto dwadzieścia kilometrów, wiedząc, że gdyby jechał z prędkością średnią o dziesięć kilometrów większą, to czas przejazdu byłby krótszy o dwadzieścia cztery minuty. Znowu, dokładnie to samo. Tak jak widzicie, te zadania są bardzo powtarzalne, więc jak przerobicie ich kilka, to nie ma opcji po prostu, żebyście nie potrafili rozwiązać tego typu zadania.
Czyli tak, niech x to jest średnia prędkość, prędkość, y to jest czas. I teraz w godzinach to jest w sumie taki mały haczyk, na którym Was mogą naciągnąć. No i teraz mamy, że x razy y to jest sto dwadzieścia kilometrów, no bo jadąc z tą prędkością przez tyle godzin pojechał tę trasę, ale gdyby jechał z prędkością średnią o dziesięć kilometrów większą, czyli gdyby jechał z prędkością taką, no to by przejechał a, o dwadzieścia cztery minuty krócej, czyli y minus dwadzieścia cztery, ale uwaga, sześćdziesiąt to się równa sto dwadzieścia kilometrów, no bo musi być czas w godzinach, tak, w godzinach. No i to w układzie równań. Wymnażamy, obliczamy dokładnie tak jak w poprzednich przykładach. No i teraz jedno, jedyne zadanie, które będzie troszeczkę inne, gdyż będzie troszeczkę inny schemat rozwiązania i troszeczkę inny układ równań. Mamy dwie szkoły e, o prostokątnych, które mają jakieś tam prostokątne boiska. Powiedzmy jedno takie, drugie takie. I teraz te przekątne boiska mają równość sześćdziesiąt pięć metrów oba. No i teraz boisko w pierwszej szkole ma długość o cztery metry większą niż boisko w drugiej szkole, w pierwszej szkole, ale szerokość osiem metrów mniejszą. Oblicz długość, szerokość każdego z tych boisk. Czyli powiedzmy, że tutaj mamy x, no tutaj będzie x plus cztery, tutaj mamy y, a tutaj mamy y plus y minus osiem. Myślę, że to sensownie narysowałem. No i teraz tak. Widzimy, że ponieważ to są przekątne, no to będzie zachodziło x do kwadratu plus y do kwadratu równa się sześćdziesiąt pięć do kwadratu. Z kolei na drugim boisku zachodzi, że x plus cztery do kwadratu plus y minus osiem do kwadratu to będzie sześćdziesiąt pięć do kwadratu. A tutaj kwadracik zgubiłem. Ciach. No i wymnażamy sobie, czyli mamy taki. A ze wzoru skróconego mnożenia x do kwadratu plus osiem x plus szesnaście plus z tego mamy y do kwadratu minus szesnaście y plus sześćdziesiąt cztery, no i to jest równe x do kwadratu plus y do kwadratu. No i widzimy, że to i to możemy sobie skrócić, i to i to możemy sobie skrócić. Czyli będzie tutaj e, osiem x, znaczy to osiem x plus szesnaście minus szesnaście y plus sześćdziesiąt cztery równa się zero. Dzielimy sobie to przez ósemkę, e, czyli będziemy mieli x, tutaj będzie łącznie siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, czyli będzie dziesięć minus dwa y plus dziesięć równa się zero. Przerzucamy wszystko oprócz x na prawą stronę, będzie dwa y minus dziesięć. No i mamy wyznaczonego x. No i teraz co z tym x możemy zrobić? Możemy sobie tego x na przykład wrzucić tutaj. I teraz będziemy mieli dwa y minus dziesięć do kwadratu, tak, bo to jest równe x, plus y do kwadratu równa się sześćdziesiąt pięć do kwadratu. Czyli z wzoru skróconego mnożenia minus czterdzieści y plus sto plus y do kwadratu, no i sześćdziesiąt pięć razy sześćdziesiąt pięć to jest z kalkulatora cztery tysiące dwieście dwadzieścia pięć. Tutaj pamiętamy, że jak to podnosimy do kwadratu, to a kwadrat, to tutaj ta czwóreczka też musi być do kwadratu. To czasem się o tym zapomina. No i teraz będziemy mieli minus czterdzieści y i y do kwadratu, tak. No i teraz mamy minus cztery tysiące sto dwadzieścia pięć. Widzimy, że aby uprościć sobie obliczenie, możemy sobie podzielić przez piątkę. Czyli będzie y do kwadratu minus osiem y, no i minus osiemset dwadzieścia pięć równa się zero. No i teraz e, liczymy deltę. Miejmy nadzieję, że wyjdzie pierwiastek później elegancki. Czyli będzie tak, sześćdziesiąt cztery minus cztery razy jeden razy minus osiemset dwadzieścia pięć. <laughs> Z kalkulatora pierwiastek wyszedł pięćdziesiąt osiem, czyli bardzo dobrze. No i teraz y jeden to będzie minus osiem, e, minus minus osiem, czyli osiem, minus pierwiastek z delty, czyli pięćdziesiąt osiem, przez dwa a, czyli minus dwadzieścia pięć. I od razu to wyrzucamy, piszemy, że odpada, bo jest mniejsze od zera. I y dwa to jest osiem plus pięćdziesiąt osiem przez dwa, czyli sześćdziesiąt cztery przez dwa, czyli trzydzieści dwa. No i teraz pytanie, co oni chcieli? Oni chcieli długość i szerokość każdego z tych boisk. Czyli jak y nam wyszedł trzydzieści dwa, no to ten x teraz wyjdzie, uwaga, uwaga, dwa y minus dziesięć, czyli sześćdziesiąt cztery minus dziesięć, czyli pięćdziesiąt cztery. Teraz tutaj mamy y plus cztery, czyli będzie pięćdziesiąt osiem, a tutaj x plus cztery, czyli pięćdziesiąt osiem, a tutaj y minus osiem, czyli dwadzieścia cztery. No i teraz warto dla pewności sobie sprawdzić, czy faktycznie to do kwadratu i to do kwadratu da nam sześćdziesiąt pięć do kwadratu. I tutaj czy pięćdziesiąt cztery i trzydzieści dwa do kwadratu da nam sześćdziesiąt pięć do kwadratu. No i tak faktycznie będzie. I ważne, żeby udzielić pisemnej odpowiedzi. Odpowiedź. Wymiary boisk.
To trzydzieści dwa na pięćdziesiąt cztery oraz dwadzieścia cztery na pięćdziesiąt osiem. Jak tak napiszecie, to dostaniecie maks punktów. Wszystkie kroki z klucza są spełnione, więc dostajecie dziesięć procent na maturze. No i przerobimy sobie jeszcze tylko, zapisując te warunki, ostatnie zadanko. Mamy tutaj troszeczkę coś innego, zamiast e, jadącego autokaru mamy koszty autokaru, które wynoszą tysiąc pięćset złotych. No i teraz pięciu uczniów nie pojechało na wycieczkę i wtedy każdy z pozostałych uczniów musiał zapłacić dziesięć złotych więcej. Czyli widzimy już, że mamy x, to pewnie jest jakaś ilość uczniów, a y w tym momencie, jeżeli mówimy o płaceniu za wycieczkę, no to będzie koszt wycieczki dla jednego ucznia. No jeżeli pomnożymy koszt wycieczki dla jednego ucznia przez ilość uczniów, no to dostaniemy to tysiąc pięćset, czyli koszt całej wycieczki, e, no całego autokaru. No ale ponieważ pięciu uczniów nie pojechało na wycieczkę, no to te koszty były o dziesięć złotych większe, czyli też tysiąc pięćset. No i to jest znowu ten układ równań, taki jak ten, albo taki jak ten, albo taki jak ten, albo taki jak ten, czyli nic nas tutaj nie zaskoczy.